Cześć! Dzisiaj lekcja o zwierzątkach. Pieska wołamy do nogi. Kotek ma wąsy. Krowa ma rogi, a byka lepiej nie za rogi. Świnia ma brudny ryjek, a osiołek ma duże uszy. Żółwik jedzie do przodu, na wstecznym się nie da. Motylek, który fruwa do góry. Kurka, która dziobie. Kaczka idzie i kwa kwa. Króliczek ma uszy i do przodu. Natomiast zając ma uszy do tyłu. Dziękuję. Świnka, która... No i nie wiem. <laughs> Świnka, która grzebie. Cześć. Zapraszam na lekcję. Nie, cześć, zapraszam. Cześć, zapraszam. Żółwik lepiej do przodu na... No nie.